Siemaneczko, z tej strony Tuba, tym razem limitowana, platynowa wersja Ghost of Tsushima. W zestawie oczywiście wielki nóż, jak to samuraj oczywiście potrzebuje. Miałem kupić katanę, no ale w tym krótkim czasie nie dało się. Ciastko, no to coś trzeba, coś samuraj musi jeść, prawda? No i jak nie inaczej oczywiście. Drugie ciastko, no to dla dzieci, to dla dzieci. Ryba, no bo samuraj je ryby oczywiście, tak? No i zabrakło sake, więc mamy wódeczkę. Też pięknie, jesteśmy w Europie, więc wódeczka też jest odpowiednia, prawda? No i sama oczywiście gra, proszę bardzo, piękna, tak, no. Great success, jak to mówię. Ale to nie koniec. W tym zestawie jest jeszcze jedna unikatowa rzecz, która jest warta oddzielnego odcinka na innym kanale. Whisky z 1782 roku. Tak. I to jest ten komplet. Wspaniały, platynowy Ghost of Tsushima. No, trzeba będzie rozpakować, prawda? Piękne opakowanie. Nadchodzi burza. No to jak nadchodzi burza, to trzeba siedzieć w domu, jeść ciastka i pić wódeczkę, prawda? No to co można innego robić? Mamy tu Tonto Katana. To jest najostrzejszy nóż na świecie. Godny właśnie samuraja. Otwórzmy to, zobaczmy. O kurczę, opiera się, widzisz? A, to prawdziwy samuraj. No to nie są ważne. I cia! A widzisz, jaki jest ostry. Haha! No. Nawet go z Chin sprowadziłem. A w sumie z Japonii, no ale dobra. 100 km dalej. Nadchodzi burza, tak. Co to jest? Co jest w środku? O, Predator, no to inne czasy. Predator to zupełnie nie to możesz sobie po prostu wyrzucić na bok, tak. Tu nam chodzi o Tashimę, tak, tak, o proszę. <laughs> Haha, widzisz, jest szczęście. No to co? Gramy!
I am Jin Sakai, nephew of Lord Shimura. I have come to avenge.
Чи харав уу? Юу вэ? Тэнд вэ? Наадха буцах.